Hej, cześć. Czasami jest tak, że uczysz się na przykład języka chińskiego, o jaki przypadek, i poznajesz zupełnie nowe słowo. Albo uczysz się czytając już jakieś treści lub jakieś czytanki, a może jakąś książkę w, już właśnie w znakach i zastanawiasz się, kurczę, jak to powiedzieć, jak to wypowiedzieć. Albo chcesz właśnie w dłuższej treści posłuchać, jak ktoś dla ciebie czyta, jak ktoś ci przekazuje tę wiedzę i nie chcesz słuchać takiego robotycznego y, czytania, takie jak na przykład spotkasz w tłumaczu Google'a i tak dalej. To mam dla ciebie dwa takie miejsca dzisiaj w internecie, które pomogą ci w osłuchiwaniu się z tym językiem. Zresztą ja ci pokażę i sam, sama zdecydujesz, czy to jest coś dla ciebie, czy jednak nie. Okej, a więc teraz już znajdujemy się na ekranie mojego komputera i tutaj pokażę Wam te trzy miejsca, no dwa miejsca, ale w porównaniu z tym naszym standardowym tłumaczem Google'a i tym, jak on czyta. Pierwszą rzecz, jaką będę chciał na pewno przetestować, to jest strona duchulai kropka com. Duchulai jest o tyle fajne, że wpisujecie sobie tutaj dowolny tekst, albo stronę internetową, albo jakiś plik i on Wam jest w stanie go przeczytać. Przeczyta go dokładnie, powoli i możecie sobie ustawić, czy ma być przerwa po każdym znaku, czy może przerwa po zdaniu. Zresztą, dobra, zobaczmy pierwszy przykład. Weźmy sobie jakiś tekścik. Niech to będzie z mojego e-booka H S K dwójeczki, akurat tutaj słówka w kontekście. Weźmy sobie, żeby to było właśnie dłuższe, o, nie w ten sposób, ale możemy sobie właśnie skopiować na przykład to zdanie, czyli wyjeżdżamy z tego miasta jutro rano. Nie? Wzięliśmy sobie w znaczkach to, przeniesiemy sobie teraz tak, żeby nam to przeczytało i posłuchaj proszę, jak przeczyta to w wersji Duchulai. Zobacz, kopiujesz sobie to tutaj i czekamy, aż on tam z-, nam zaregeneruje to.
我们明天早上离开这个城市。
Dobra, przeszło. Posłuchaj proszę jeszcze raz, bo nie wiem, czy dobrze udało ci się to usłyszeć. Posłuchaj.
我们明天早上离开这个城市。
Dobra. Na pewno udało ci się wysłyszeć to, że to jest takie li kai zhe ge cheng shi i tak dalej. Tutaj on będzie zwracał uwagę na poszczególny znaczek, poszczególny i to proponuje wtedy, kiedy właśnie jeszcze ćwiczysz swoje tony, chcesz sobie wypróbować to wszystko i tak dalej. On dlatego robi takie poszczególne pauzy, tu na przykład y, pauza gdzieś tam po każdym znaku. Poczekaj.
我们明天早上离开这个城市。
Jeśli chcesz usłyszeć te tony dokładnie, to na pewno tutaj usłyszałeś, usłyszałaś cheng shi i tak dalej, mocno, wyraźnie. Weźmy sobie to samo zdanko i wrzućmy do naszego tłumacza Google, żebyśmy, posłuchaj.
mieli porównanie. No, to musimy opuścić, ale chodzi mi bardziej o to, żeby posłuchać. Posłuchaj.
我们明天早上离开这个城市。
Tutaj już jest to o wiele płynniejsze, nie? Tak się, <laughs> nie wiem, to tak można powiedzieć, tak, jest to płynne, ale nie ma takiej zwróconej uwagi na te tony, nie? To jest spoko, tylko ten dźwięk jest taki no dość robotyczny, dość taki mechaniczny jeszcze. To posłuchaj proszę tego jeszcze raz,
我们明天早上离开这个城市。
a posłuchaj tej wersji.
我们明天早上离开这个城市。
Oczywiście ten na dłuczulaj będzie o wiele bardziej sztuczny, jednak y, zauważ, że jest zwrócona uwaga na te mm, zwracanie uwagi na tony, na to, jak dane słówko wypowiedzieć. A co gdybyśmy chcieli połączyć to wszystko? To znaczy, żeby to było i zarówno płynne, jak i ładnie zwrócona uwaga na te tony i żeby brzmiało to naturalnie, to zobacz, weźmy sobie ten fragmencik, nie? I wrzućmy do narzędzia, które nazywa się eleven labs kropka i o, I O i tak dalej. To jest narzędzie wspomagane przez sztuczną inteligencję. I tutaj ten sam przykład chciałbym Ci pokazać, wklejając to samo zdanie tutaj. I oczywiście musimy sobie wybrać nasz język, że to będzie język chiński. Z tych głosów, które są tutaj, to są głównie głosy amerykańskie, brytyjskie, póki co, ale absolutnie jak wybierzesz sobie dowolną, dowolny głos, weźmy na przykład Rachel, to zobaczysz, że będzie to bardzo ładnie przeczytane. Ja zresztą zróbmy już generate, niech on nam przygotuje to.
我们明天早上吃开这个城市。
Ojejku, jak szybko. <laughs> Troszeczkę szybko ta pani to powiedziała, ale posłuchaj proszę jeszcze raz.
我们明天早上吃开这个城市。
No. Różnica jest duża. Jest głos Chrisa. Zobaczymy, czy Chris będzie mówił troszeczkę wolniej. Znów damy sobie, żeby generowało.
我们明天早上吃开这个城市。
Mhm. Już jest trochę wolniej, nie? Nawet na pewno usłyszałeś, usłyszałaś i jest to bardzo ładnie, wyraźnie przetłumaczone, w sensie wypowiedziane. Zróbmy jeszcze jedną próbkę. Weźmy sobie, po prostu odpalmy Wikipedię i weźmy sobie... Okej, dobra, niech będzie. <laughs> Weźmy sobie o, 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 o ten artykuł i weźmy sobie dowolny jakiś, jest tutaj, nie, to musimy wrócić. Dowolny fragment, dłuższy. O, weźmy sobie na przykład te, te zdanie, albo weźmy sobie całą próbkę. I weź sobie tę próbkę, sprawdź, jak Eleven Labs to przeczyta. Wrzuć całość tutaj. Mamy chyba do, tak, dziesięć tysięcy, nie, przepraszam, dwa i pół tysiąca jest nasz limit, więc tu absolutnie się zmieścimy. Zróbmy sobie, żeby nam generowało.
A okej. No tam są przecinki, nie ma problemu. Mają być przecinki, bo to ma być naturalny tekst.
后来，在一九五四年至一九六四年进行全国第二次人口普查的第二阶段工作，并新确定了十五个少数民族注二。同时，将普查中自报的七十四个主题分别归并到五十三个少数民族中。
Poleciał naturalnie. Poleciał naturalnie dość czysto. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale bardzo ładnie to w ogóle brzmiało. Najlepsze jest to, że możecie sobie zmienić oczywiście głos, możecie pobrać sobie tę, tę próbkę, w sensie to, co teraz tam przeczytał nam tutaj pan Chris ładnie. I jak wiadomo, wrzucimy to w porównaniu na przykład do naszego zwykłego tłumacza, to posłuchaj.
后来在一九五四年至一九六四年进。
Rzeczywiście widać, że to jest mechanicznie takie czytane. A weźmy sobie to Duchulai jeszcze, żeby zwróciło uwagę nam dokładnie na wszystkie tony. Niech on nam przetworzy sobie to na spokojnie.
后来在一九五四年至一九六四年进行全国第。
Jest to już wolniej, ale mówię, zwraca uwagę szczególnie na, szczególnie na tony. Sprawdź sobie to narzędzie, to Eleven Labs, yy, sprawdź, czy ono będzie dla Ciebie, nawet właśnie jakaś dłuższa yy, forma, żeby sobie ją tutaj wrzucić, przeczytać, a może jakoś masz yy, bajkę na przykład po chińsku i chciałbyś, żeby ktoś Ci to przeczytał, to też spróbuj. Dajcie mi znać, jak Wasze wrażenia po przetestowaniu tego Eleven Labs, możecie mi dać znać w komentarzach i ja z chęcią się do tego odniosę. To jest takie coś, co chciałbym Wam polecić, bo zawsze warto wiedzieć więcej niż warto wiedzieć mniej, tym bardziej, że to może pomóc Ci w osłuchiwaniu się właśnie już z takim naturalnym głosem, z naturalnym tempem, z brzmieniem tego właśnie języka.